Siema, witajcie na moim kanale, w którym szukam dla Was najlepszych okazji w internecie. Dziś mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Stronę, która rzekomo pozwala na zgarnięcie Valorant Points do Valoranta. Od razu wiedziałem, że muszę to sprawdzić i podzielić się tym z Wami. Ale musicie wiedzieć, że moje priorytety to zawsze Wasze bezpieczeństwo i legitność prezentowanej strony. Dlatego właśnie powstał ten film, abyś to nie Ty musiał sprawdzać. Okej, więc zaczynamy. Przed wejściem na jakiekolwiek tego typu strony zawsze zalecam dokładne sprawdzenie wiarygodności i bezpieczeństwa serwisu. To naprawdę ważne, aby nie narażać swoich danych osobowych czy pieniędzy na niebezpieczeństwo. Na pierwszy rzut oka wygląda to dość kusząco, ale nie spieszmy się z wydawaniem oceny. Przeanalizujmy, co mamy tutaj. Opis działania strony, opinie użytkowników i wszelkie inne informacje, które mogą pomóc nam zrozumieć, czy jest to legitne miejsce. Pamiętaj, strony bez szczegółowych opisów i informacji to najczęściej scam. Zobaczmy sobie statystyki strony. Jak widać, strona wysłała już wiele zestawów. Ok, przejdźmy dalej. Poniżej znajdują się użytkownicy, którzy skorzystali ze strony. Jak widać, opinie o stronie są dosyć pozytywne. Spoko, przejdźmy dalej. Dalej mamy filmik i opis, czym w ogóle jest Valorant. I to już chyba cała strona. Dobrze, przejdźmy do tego, po co tu jesteśmy. Kliknijmy w Przejdź do zestawów. I zostaliśmy przekierowani do przycisku, który ma nas przenieść do formularza. Ok, to klikamy. I jak widać, zostaliśmy przekierowani. Znajduje się tutaj sporo informacji, warto sobie przeczytać. W tym polu musimy wpisać nasze ID konta w grze, to ja je teraz wpiszę. Ok, wpisane. W drugim polu musimy wskazać markę telefonu, z której korzystamy. Do wyboru mamy Huawei, Xiaomi lub Inna. Ja wybiorę Inna, ponieważ nie korzystam z telefonu Huawei lub Xiaomi, to klikamy Kontynuuj. Łączy teraz z kontem. Tutaj mamy szczegóły, a teraz mamy wybrać zestaw, który chcemy zgarnąć. Mamy do wyboru zestaw 475, 1000, 2050 i 5350 VP. Na potrzeby filmu chcę kupić sobie przepustkę bojową, więc wezmę 1000 VP. Ok, to po prostu klikamy, a teraz nam ładuje. Spoko, to klikamy teraz w weryfikuj. Aby przejść dalej, zweryfikuj się. Jak widać, mamy do wyboru szybką i zwykłą weryfikację. Ja wybiorę szybką weryfikację, ponieważ jest łatwiejsza i bardziej przystępna dla większości osób. Aha, zweryfikuj się, aby otrzymać Valorant Points, czyli po prostu musimy wypełnić dwa zadania, aby przejść dalej. Spoko, czyli mamy wykonać dwa zadania z tych dostępnych. To ja po prostu wykonam pierwsze zadanie, w którym musimy pobrać, a następnie uruchomić przeglądarkę Opera GX. Bardzo łatwe zadanie, to ja je teraz zrobię.
Gotowe. Zainstalowałem, a następnie uruchomiłem przeglądarkę. Ogólnie przyznam, że przeglądarka sama w sobie jest świetna i polecam z niej korzystać, szczególnie gdy jesteś graczem. Dlaczego? Po pierwsze, są lepiej zorganizowane karty, więc łatwiej będziesz mógł korzystać z niej na co dzień. Jest większa ochrona prywatności niż w innych przeglądarkach. Twoje dane są bezpieczne, brak reklam, przeglądarka ma wbudowanego adblocka i jako wisienka na torcie wbudowany i darmowy VPN. Naprawdę polecam. Spoko, ukończyłem zadanie. To przejdźmy teraz do następnego zadania, którym jest wypełnienie prostego testu, w którym możemy wygrać 500 zł na paliwo w Shell. Musimy podać tutaj dane, z tego co wiem, nie muszą być prawdziwe. Wystarczy, że nasz adres e-mail będzie prawdziwy, ponieważ aby zaliczyło zadanie, będziemy musieli potwierdzić wiadomość e-mail. Ja jednak podam prawdziwe, aby na pewno zadziałało, które oczywiście ocenzuruję, a wiadomość potwierdzę z telefonu. Ok, klikamy dalej. Teraz musimy odpowiedzieć na kilka prostych pytań. W mniej niż minutę to zrobię. I ok, wysyłamy. Dziękujemy. Zadanie wykonane. Wróćmy teraz do strony. Przed przejściem do strony chciałbym przedstawić jeszcze inne zadanie, które możesz wykonać w przypadku problemów z weryfikacją. Jest to bardzo fajne zadanie, ponieważ pozwala nam przejść weryfikację całkowicie za darmo, plus jeszcze otrzymujemy parę bokserek za darmo. Może to brzmieć śmiesznie, ale to prawda, a same bokserki wyglądają naprawdę spoko i są świetnej jakości. Sam je odebrałem po prostu dlatego, że jestem cebulą i lubię darmowe rzeczy. Przeprowadzę Cię teraz w procesie odbierania bokserek krok po kroku. Pierwszym krokiem jest wybór wzoru. Następnie wybierasz rozmiar, który chcesz dostać. A teraz klikamy w Przejdź do wzorów. Ja wybiorę ten, ponieważ wygląda jakoś weselej. Teraz musimy podać nasze dane potrzebne do zamówienia i utworzenia konta. To ja to teraz zrobię. I co ważne, podczas odbierania bokserek aktywujemy okres próbny, który jest darmowy, ale po jego zakończeniu zacznie nam pobierać pieniądze. Oczywiście od razu po wypełnieniu formularza możemy anulować subskrypcję online bez żadnych zobowiązań i nic wtedy nie zapłacimy. A teraz musimy się zweryfikować. Są dwie opcje, PayPal albo karta kredytowa. Ja wybiorę opcję PayPal, ponieważ jest natychmiastowa. Za wysyłkę również nic nie płacimy. Otrzymujemy świetnej jakości bokserki, które w sklepie kosztowałyby lekko 50 zł całkowicie za darmo wraz z przesyłką. Sam skorzystałbym z tej promocji, nawet gdyby nie chodziło o weryfikację. No a teraz nam ładuje. No i jak widać, wszystko się udało. Cały proces tak naprawdę nie zajął dłużej niż 5 minut. Naprawdę polecam skorzystać z tej oferty. Pamiętaj, że ta oferta jest ograniczona czasowo i nie będzie trwać wiecznie, więc radzę się pospieszyć. Spoko, wróćmy teraz do filmu.
Odświeżmy stronę.
Night has come, it's cold and losing my control. Your light is gone, and lonely darkness.
Weryfikacja przeprowadzona pomyślnie i jak widać otrzymaliśmy komunikat, który informuje nas, że wszystko przebiegło pomyślnie i że do naszego konta został pomyślnie dodany zestaw. Świetnie.
Stop this conversation.
Więc co możemy teraz zrobić? Przejdźmy sobie do Valoranta.
Stop this conversation.
O, mamy Valorant Pointy. Świetnie. Mam nadzieję, że strona będzie istnieć jak najdłużej. Okej, to kupmy sobie teraz przepustkę bojową. I kupione. Super. Więc podsumowując, strona naprawdę warta uwagi. Ta strona to podstawa dla każdego początkującego gracza. Wiele wnosi do społeczności gry. Co mogę jeszcze dodać? Korzystajcie póki możecie, w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu umieszczę link wraz z informacją, czy sposób działa dalej, bo wiadomo, nic nie trwa wiecznie, więc wypadałoby dać znać, jeżeli coś się zmieni czy przestanie działać. Co mogę jeszcze dodać? To oczywiście mój test i na przykład za 3-4 lata ta strona może już działać w innej formie lub nie działać wcale, więc potraktujcie ten film jako w jakiś sposób informację niż jakiś obiektywny werdykt. Najlepiej samemu sprawdzić i przetestować. Jeżeli chcesz, abym sprawdził inną stronkę, to napisz w komentarzu lub na mój e-mail, sprawdzę i nagram to. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i suba, to naprawdę pomaga i zwiększa zasięgi. To ja się teraz z Wami żegnam i życzę miłego dnia. Cześć!